Siemaneczko, moi kochani, jestem Adam. Dzisiaj jest kolejny odcinek. Dzisiaj wam pokażę, że jest małe. Pokażę, że jest mały naprawdę telefon. No nie spodziewałam się, że może być taki mały. No ale mam tutaj telefon L G. L G. L G. No. Dosyć dobre jest. Nie wiem, jak jeszcze wygląda. No jakoś tak wygląda, ale może jest mniejszy, więc sprawdzimy. No nie jest o taki, bo to jest mój, tak? Ale jakby był jeszcze mniejszy, to ja, kurde. Bo jest L G, ale... <sighs> Otwieramy, boję się. Tutaj mamy takie coś i tutaj się otwiera. O kurde, nie mogę to otworzyć normalnie. Czekajcie. O mój Boże! Serio, dobra, ładowarka jest. Też L G, proszę Państwa, L G. Spodziewałam się to takiego malutkiego telefonku, bo <laughs> co to jest za telefon? Co to jest za telefon? <laughs> Jaki malutki. Patrz, tak samo moja ręka jest to chyba mniejsza od tego. Co to jest za telefon? What the fuck? A włączysz się? Nie. Ale będzie bardzo dużo łapek pod tym filmikiem. O tutaj, dajcie bardzo dużo łapek, a tutaj subskrybujcie, więc dajcie łapkę w górę, tutaj, a tutaj subskrybujcie. Tak, dobrze chyba gadam, tak? No. Ale serio mały. Serio jest bardzo mały. Fajny. Tego zapakuję razem ładowarką, ale też coś się odsypie i do innego. No, cóż. Ale fajny bardzo telefon. Taki mały jest. Więc jak jeszcze chcecie takie e, telefony, no dajcie łapkę w górę, jak chcecie zobaczyć, jak działa naprawdę. Nie wiem, jak jeszcze działa aparat, bo na pewno jest mały. Więc nara.